Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Moi drodzy, jesteśmy na przeglądzie dwuletnim u pani Tereski, u której wykonywaliśmy kotłownię. Jej jeszcze nie pokazywałem, za chwilę Wam pokażę. 2 lata temu montowaliśmy tutaj kocioł Mini Bio Luxury B 21 kW i po 2 latach akurat tak się trafiło, że ja przyjechałem na przegląd roczny i chciałem od razu pani się zapytać i przeprowadzić z nią wywiad, ile w ogóle przepaliło to ton, ale zanim dojdziemy do tego, to proszę mi powiedzieć, jak duży jest ten dom, który teraz ogrzewamy?
No, ten dom ponad 200 metrów.
200 metrów i to jest tak, piwnica
A to tylko w powierzchni użytkowej. To jest jedno pomieszczenie wydzielone w piwnicy, parter, pierwsze piętro i strych.
i to wszystko jest ogrzewane?
I wszystko jest ogrzewane.
Jaką temperaturę pani w domu utrzymuje?
Nigdy nie ma mniej niż 21 stopni.
Nigdy nie ma mniej niż 21 stopni, a jeszcze jest grzana ciepła woda użytkowa.
Nie. Tak.
I proszę, i ile osób korzysta z tej ciepłej wody?
4.
4 osoby. No i teraz słuchajcie, moi drodzy, ile na cały rok pani zużyło to peletu?
No na pewno nie 3 tony, poniżej 3 ton.
<laughs>
No w granicach, no dokładniej nie będę tu, ale
A dom docieplony?
dom docieplony, steropian, ale ten 15.
Czym? 15 stropian i okna wymienione na 3 szybowe.
I okna. Tak.
Tak więc, moi drodzy, sami słyszeliście, niecałe 3 tony pani zużywa na cały rok przy dobrze docieplonym domu. Jest to dom modernizowany, który wszędzie ma grzejniki.
Tak.
To są żeliwne czy zwykłe grzejniki?
Zwykłe takie, nie, płyty.
Ale żeberkowane, takie żeliwne? Nie, nie, stare, panelowe, czyli już grzejniki są wymienione. Do tego 4 osoby na ciepłą wodę użytkową, dom ponad 200 metrów kwadratowych, wszystko grzane, temperatura powyżej 21 stopni, niecałe 3 tony na cały rok. Uważam, że to jest świetny wynik. Pani w tym momencie ogrzewa to różnymi rodzajami peletu, ale bardzo zbliżonymi do siebie. My jesteśmy już po przeglądzie. Pokażę Wam, jak jest tylko wykonana hydraulika. Standardowo, bardzo prosto, mianowicie zawór czterodrożny z siłownikiem, pompa kotłowa, pompa na ciepłą wodę i centralne ogrzewanie. Parametry tutaj trochę pooszukiwałem na rzecz pani. Tak się ładnie pali w środku, tak to wszystko wygląda. Moi drodzy, jedynym mankamentem, jakie tutaj był przez ten czas, to pęknięta nakładka ceramiczna, która została na gwarancji wymieniona. O, to była jedna z takich Awarii, które nam się przez ten okres czasu trafiły. A my wracamy jeszcze na chwilę obecną do pomiarów. Tak wszystko to wygląda. Trzeba jeszcze go doregulowywać. Czy miała Pani jakieś problemy z tym kotłem przez ten czas?
Nie, nie miałam problemu.
No to ja się bardzo cieszę. Moi drodzy, wszystko dzisiaj kręcone jest z rączki, więc przepraszam Was za jakość tego filmu, bo on tak na szybko jest zrobiony. Nie byłem do tego przygotowany. A teraz proszę Was, pamiętajcie również o mnie, dajcie mi suba, dajcie mi lajka i do usłyszenia. Cześć!